I chciałbym teraz poprosić o głos prezesa Janusza Korwin Mikkego, który już jest na górze. Wielkie brawa!
Kochani, jesteśmy tutaj, żeby walczyć o wolność i suwerenność. Suwerenność traci się bardzo łatwo. Suwerenność odzyskaliśmy w roku 1918 i straciliśmy teraz po raz drugi, bośmy stracili jeszcze wcześniej w 1939, prawda? Teraz straciliśmy po podpisaniu traktatu lizbońskiego. Z chwilą, kiedy prawo unijne ma pierwszeństwo przed polskim, nie jesteśmy już suwerennym państwem. Suweren jest w Brukseli, a nie w Warszawie. Kto to podpisał, to wiemy, ale gdyby nie rządzili ci, tylko tamci, to też by podpisali. Tylko Konfederacja jest przeciwko utracie suwerenności przez Polskę. Natomiast z wolnością jest inaczej. Wolność, jak to mówił pan Skalik, traci się powaliutku, bardzo powoli. Jak Polska została suwerenność w 18 roku, natychmiast polska biurokracja zaczęła Polakom odbierać wolność. Jak teraz odzyskaliśmy wolność w 88 roku, biurokracja unijna zaczęła nam odbierać wolność. Tracimy tę wolność powoli. Ludzie mi nie wierzyli. Jak to? Przecież to jest wolność nachodzi. Co pan mówi, panie prezesie? Teraz będzie wolność. Nieprawda, ja to mówiłem od początku. To właśnie jest odbieranie nam wolności. Te wszystkie przepisy, tysiące nowych aktów prawnych, setki tysięcy nowych urzędników, to wszystko odbiera nam wolność. I teraz nastąpił skok. Wykorzystali COVID. Nie tylko w Polsce, na całym świecie wykorzystują COVID, żeby odebrać nam wolność jeszcze szybciej. I dużo ludzi się godzi na to. No bo pies się godzi, że się nim zajmuje, tak? Natomiast dorośli ludzie nie chcą, żeby się nimi zajmowano, żeby za nich decydowano. Dorosły człowiek podejmuje decyzję sam. To jest wolny człowiek. I my wiemy, że jak jestem chory na grypę, na COVID, to jest, ja jestem chory. Jak 100 ludzi choruje, to jest 100 prywatnych problemów. Jak 1000 choruje, to 1000 prywatnych problemów. Jak milion, to milion prywatnych problemów. A nie, mówią socjaliści, to jest problem społeczny. I od razu można ustawy wydawać, maseczki kupować, wciskać respiratory, prawda? Już jest społeczny, społeczny, socjalny. A ludzie stulą uszy i mówią, tak jest, tak jest. Nie, proszę państwa.
To nie społeczeństwo choruje, tylko każdy z nas może schorować. I każdy z nas, ja nie wiem, gdybym na przykład chorym był na płuca, to bym się zaszczepił, bo ryzyko jest większe, że umrę na COVID niż od szczepionki. Ale ponieważ nie byłem chory na płuca, to się nie zaszczepiłem, przechorowałem i koniec, nie? I po problemie. Także każdy powinien podejmować decyzję sam, a oni odbierają nam wolność. Proszę Państwa, musimy odzyskać suwerenność. Bo teraz już nie tylko suwerenność, autonomię nam odbierają. Jak żeśmy tracili suwerenność, myśmy sobie zagwarantowali tam pewne prawa autonomiczne. To nam też odbierają w tej chwili. Ale musimy całą suwerenność odwojować. Ale musimy zacząć odwojowywać naszą wolność. I to się odbywa w naszych domach. I tu koledzy walczą, aż przyjemnie słuchać. Prawda, kolegów, gdzie we Wrocławiu, w Gdańsku, w Gdyni, prawda, odwojowują tę wolność. Nawet w tym układzie, nawet w tym układzie można coś odwojować. I walczmy codziennie, bo musimy odwojować naszą wolność. To jest nasze główne zadanie. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że przyszli.